Wykręciłem już wszystkie śrubki, wyciągnąłem i umieściłem w pojemniku. Następnie przewracamy w drugiej stronę. Otwieramy laptopa. Następnie, zgodnie z instrukcją, którą kiedyś znalazłem, należy zdjąć tą część obudowy, ponieważ tam znajdują się dalsze śruby. Wychodzi, odkładamy w bezpieczne miejsce. Przestawię pojemnik ze śrubkami. Następnie szukamy kolejnych śrubek, które będą niezbędne, żeby dostać się do jego wnętrza. Odkręcam klawiaturę. Jedna śruba. Druga. Odkładamy w drugie miejsce, aby nie pomieszać śrubek. Delikatnie wyciągamy klawiaturę, ponieważ jest ona połączona resztą komputera taśmą, której nie można uszkodzić, ponieważ przestanie spełniać ona swoją funkcję. Następnie, jak widać niżej, klawiatura jest połączona taśmą, która jest w takim specjalnym złączu, które należy delikatnie podnieść do góry, aby klawiatura mogła być usunięta. Wyciągamy klawiaturę na bok, nie będzie nam na razie potrzebna. Jak widać, mamy kolejny zestaw śrubek, które są, um, które służą do przymocowania szarej części obudowa z czarną. Wykręcam wszystkie po kolei. Przed chwilą wypadła mi śruba, dlatego też wyjęliśmy wcześniej baterię, żeby nie spadła ona na metalowe elementy płyty głównej laptopa, co mogłoby doprowadzić do zwarcia i uszkodzenia płyty.
Mamy śrubki w bezpieczne miejsce. Jak widać, obudowa już się poluzowała. Poprawnie rozkręcona obudowa nie powinna stwarzać najmniejszych problemów z, z jej rozłączeniem jej części. Um, sprawdzam, czy na pewno wszystkie śruby zostały wykręcone. Ale zanim rozłączę obie części, delikatnie odłączam baterię, która podtrzymuje zawartość pamięci BIOSu. Odłączam wszystkie wtyczki łączące obie części obudowy, aby zapobiec ich zerwaniu. Delikatnym, lecz stanowczym pociągnięciem w górę wyciągam wszystkie. Wydaje mi się, że odłączyłem wszystko to, co widzę. Próbujemy rozłączyć obie części obudowy. Bezproblemowo nam się to udaje. Jeszcze jeden kabelek. Dlatego też delikatnie wszystko podniesiemy, aby niechcący nie zerwać czegoś, co wprowadzi nas w większe koszta. Widać całkowite wnętrze laptopa. Do wymiany kwalifikuje się ten wentylator, ponieważ huczy. Jest to wentylator ym, karty graficznej, przepraszam, procesora. Szukamy, w jaki sposób jest zamontowany. W tym modelu jest to mocowanie na dwie śruby. Wykręcam oczywiście obie. Zanim wyciągnę wentylator z, z obudowy, należy go również odłączyć. Odłączam jego zasilanie. Odłączam również sterownik, ponieważ są to wentylatory z linijkami diodowymi i są one połączone jeszcze dodatkowym kabelkiem, który odpowiada za sterowanie tymi właśnie diodami. Tak wygląda wyjęty wentylator. Jest uszkodzony, ponieważ huczy. Wyciągam śruby. Biorę oczywiście nowy, bardzo podobny. Jest on kupiony na Allegro, niestety jest już używany. Do, do starszych laptopów bardzo ciężko jest dostać nowy wentylator, a, a jeśli go się uda zamówić u producenta, to kosztuje bardzo dużo. Dzwoniąc do Della usłyszałem informację, że wentylator do tego laptopa kosztowałby trzysta sześćdziesiąt złotych, co oczywiście jest absurdalną kwotą. Padła mi śrubka. Kolejny dowód na to, że warto się zabezpieczyć przed takimi wypadkami. Wkładam wentylator w miejsce analogicznie do tego, jak wyciągałem poprzedni. Idealnie mi pasuje. Wkręcam jedną śrubę.
Oczywiście drugą. Jeżeli mamy podwójne przewody sterujące, zasilające laptopa, z reguły one różnią się wtyczką, także nie ma problemu z ich pomyleniem. Bez problemu znajduję właściwe miejsca. Oczywiście wszystko podpinam bardzo delikatnie, ponieważ są to drobne elementy plastikowe, bardzo łatwo jest je uszkodzić. Jeden siedzi, drugi siedzi. Wszystko wygląda na to, przebiega po naszej myśli, wydaje się, że będzie w porządku. Zbieram, zabieramy się za składanie laptopa. W odwrotnej kolejności, jak rozłączaliśmy kabelki, teraz je podłączamy. Muszę lekko przechylić obudowę, aby, aby móc go włożyć. W porządku. Delikatnie zamykam ją. Przechylam wyświetlacz, aby ułatwić sobie wpinanie poszczególnych kabelków. Jeden. Wkładamy kabelki w specjalnie przygotowane na nie rynienki, to zapobiegnie przycięciu, zgnieceniu, przerwaniu takiego kabelka. Dlatego też zostały specjalnie do tego zaprojektowane. Ok, wszystkie śrubki są na swoim miejscu. Przepraszam, kabelki. Rozpoczynamy skręcanie laptopa. Wkładam na swoje miejsca wszystkie wykręcone wcześniej śrubki. Przytrzymuję obudowę, aby nie powypadały mi w niekontrolowany sposób. Należy również uważać, żeby przypadkowo żadna śrubka nie dostała się na powierzchnię płyty głównej, ponieważ potem po włączeniu zasilania może dojść do sytuacji, gdzie zostaną zwarte niechcący niewłaściwe piny, co doprowadzi do zwarcia, w najgorszym wypadku uszkodzenia płyty głównej, której wymiana odbywa się na granicy opłacalności naprawy takiego sprzętu. Ok, wszystkie śrubki wydają się być na swoim miejscu. Dokładnie. Montujemy z powrotem klawiaturę. Tak jak wyjęliśmy, wsuwamy taśmę do tego złącza.
Z wyczuciem dociskamy mm, tą plastikową zapadkę, aby jej nie połamać. Klawiaturę wkładamy na jej miejsce. Dwie śruby przytrzymujące klawiaturę do obudowy. Jedna, jeszcze druga. Plastikowa zaślepka. Jeśli ją stąd wyjęliśmy, musi się również zmieścić z powrotem. Z małym oporem, ale na pewno wejdzie. Jeżeli nie wchodzi do końca, coś jest nie tak. Jak widać, przewody nie zostały włożone idealnie w swoje kanaliki, stąd też przeszkadzały w zamontowaniu plastikowej części obudowy. Ponowna próba kończy się oczywiście sukcesem. Wszystkie zatrzaski weszły na swoje miejsce. Zamykamy laptop, odwracamy. Wkręcamy wszystkie śruby, które wykręciliśmy w pierwszym kroku. I to by było na tyle.